Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Smarte, a przed wami kolejny odcineczek z Fortnite'a i dzisiaj staniemy się niewidzialni. No i oczywiście zanim przejdziemy do odcinka, szybkie przypomnienie o konkursie tysiąc fałdolców do zgarnięcia. Wystarczy subik z dzwonkiem, łapka w górę i komentarz, bo z komentarzy wybieram zwycięzcę. No i oczywiście wpisanie kodu SMARTE w sklepie. Wyniki już w tym tygodniu, także śmiało zapisujcie się. Moi drodzy, w dniu wczorajszym pojawiło się wybieranie skina, który ma pojawić się w sklepie. Do wyboru mieliśmy trzy skiny i oczywiście bardzo kusiła mnie ta urocza blondynka na samym środku, natomiast moje serce całkowicie zostało porwane przez właśnie krzaczora i to na niego zagłosowałem i bardzo dobrze, bo to on pojawił się w sklepie. No i oczywiście nie mogłem się powstrzymać, żeby nagrać dla was challenge o nazwie Stałem się niewidzialny, no bo jestem krzakiem. Mam nadzieję, że wyjdzie doskonale. Zapraszam was serdecznie do odcinka. Dobra, wybieramy miejscówkę, mam nadzieję, że cokolwiek słyszycie, bowiem jest taki wiatr, tak wieje po uszach, że ja ledwo co słyszę. Mam nadzieję, że wy cokolwiek, słuchajcie. Wybieramy miejscówkę i oczywiście musi to być miejscówka jak najbardziej zalesiona, żeby jak najlepiej ten challenge'ik wyszedł. Oczywiście sprawdzimy także widoczność na drzewach, no bo jak żeby inaczej. Mam nadzieję, że wyjdzie to naprawdę spoko. Wczoraj już delikatnie nawet wypróbowałem i faktycznie przeciwnicy mało co widzą, także powinno to wyjść idealnie. Okej, okej, okej.
All right, all right, all right.
Uwaga, uwaga, idę na sam środek i zobaczmy, jak będzie sprawdzał się nasz skin w warunkach bojowych, słuchajcie. Jestem niezwykle ciekawy, w momencie kiedy tutaj przebiegnie pierwszy przeciwnik, co zrobi, jak zareaguje. Specjalnie ubrałem także malowanie do broni, żeby zbytnio się nie wyróżniało. Oczywiście siedzę w krzaku, ale ktoś pomyśli: ty, ale tak to każdy potrafi zrobić krzak challenge i że niewidzialny jesteś. Faktycznie masz rację, wychodzę z tego krzaka w takim razie. Wychodzę z tego krzaka i będę kutabandził tutaj. I będę kutabandził tutaj. Zobaczymy, czy ktoś mnie zauważy, czy nie. Dobra, uwaga. Podchodzę. Muzyczka z Mission Impossible, poproszę. Jestem. Jestem. Tam jest przeciwnik, tam jest przeciwnik. Czekajcie. Nie widzi mnie. Nie widzi mnie w ogóle. <laughs> Idealnie. Idealnie. I niech mi teraz ktoś powie, że Fortnite nie jest pay to win. Proszę bardzo, najlepszy przykład, że Fortnite jest pay to win. Łyczek kawusi, bo od tego czekania już mi zaschło w gardle. Tam jest przeciwnik, tam jest przeciwnik. Dobra, lecę do niego. Poszedł dropa otworzyć po cwaniacku. Uciekł od krzaczka, się cykał. O, otworzył dropa. Nie widział mnie, nie widział mnie, nie widział mnie. Patrzcie, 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 on się na mnie patrzy, mnie nie widzi.
No w tym, w tym świetle, słuchajcie, ja już jestem w ogóle O P. W ogóle mnie nie zobaczy. A, widział mnie! A! Dobra, dobra. Ten skin nie jest jednak taki O P. Dobrze, że to bambik jakiś. Słuchajcie, nie mam zbyt dużo amunicji. Maców też ja zbyt dużo nie mam. Co? Ale na farcie to było! Ale na farcie to było! Dobra, jeden na zwyczaju, słuchajcie, ale ruszałem się, to się nie liczy. To się nie liczy w ogóle. Jednak mnie widział. Skurkobaniec, no. O, widzę jednego kandydata, widzę jednego kandydata. Ja bym chciał tylko jakiegoś P M a najlepiej. O, jest szocik. O, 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 o. Dawaj, o. Bardzo dobrze. Okej, nic więcej nie potrzebuję, nic więcej nie potrzebuję. Uwaga, jestem krzakiem. Łe! Zniszczyłem sobie krzak. Nie, nie! Nie widział mnie! On mnie na początku nie widział. Ten skin jest po prostu O P. Co tu się dzieje? Idę po tę potkę. Słuchajcie, nie potrzeba dużych krzaków, żeby się ukryć tym skinem. Wystarczy taki malutki po prostu przy budynku i to może uratować wam skórę w każdej sytuacji. Tak jak mi teraz, byłem praktycznie bez szans, słuchajcie. A jednak udało mi się go powalić, bo miał takie totalne zaćmienie, a jeszcze przez przypadek go po prostu nie trafiłem na samym początku. No coś fenomenalnego. Nie widzi mnie, nie widzi mnie. Nie widzi. Będę tak boczkiem patrzył, boczkiem. Żeby mnie nie zauważył. Na bank mnie zauważy, zobaczycie. Przebiegnie koło mnie, a mnie nie zauważy. Patrzcie to, no nie widzi mnie kompletnie. I tam drugi biegnie jeszcze, dobra. U, niepotrzebnie się ruszyłem. Łe! Nie! Zauważył mnie! Jeden wyeliminowany. Psuje mi krzak challenge! Dobra, coś czuję, że to będzie dobra gierka. Dobra, nie widział, nie widział, kompletnie. Okej, tam jest przeciwnik drugi. Maszota, maszota, muszę uważać, słuchajcie. Maszota, muszę uważać i to super uważny muszę być. Nie strzelam do niego, nie prowokuję ich, słuchajcie, bo to może być naprawdę dobra część tego odcinka. Tutaj będzie się działo. Przebiega koło mnie. Strzeliłem, ale nie zareagował nawet. Dobra, jedziemy, jedziemy dalej. Nie widzą mnie. Tam się strzelają ostro, ale nie widział dwóch przeciwników, słuchajcie, przebiegł koło mnie. Być może nie patrzyli na mnie bezpośrednio, ale powinni mnie zauważyć na łatwości, naprawdę. To powinny być S-fragi dla nich. Tam się rusza, jeny. Biegnie tutaj? Biegnie tu. O nie, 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 nie.
Widział, ale na blisko, dopiero przy, naprawdę musiał się spojrzeć na mnie, musiał być we mnie wpatrzony jak sto pięćdziesiąt i dopiero wtedy do mnie strzelił. Ale słuchajcie, ten skin jest naprawdę O P, bo tak naprawdę w momencie, kiedy bym na niego wyleciał, po prostu jako pierwszy, prawdopodobnie gdzieś tam już bym go poskładał. Oczywiście z moim skillem wiadomo, no byłoby to ciężkie, ale możliwe, ale możliwe, moi drodzy. Jedziemy na następną gierę! Idzie, idzie, idzie. Idzie. Nie widział mnie. Zauważy mnie czy nie? Trochę go zbejtowałem. On pojechał po łódkę, dobra. Dobra, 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 niech jedzie po... Nie, nie, widział, widział. Niepotrzebnie go bejtowałem, niepotrzebnie. Niepotrzebnie go bejtowałem, niepotrzebnie. O, to będzie perfekto, słuchajcie, to będzie perfekto. To jest mój krzaczor i nie oddam nikomu. On do strefy leci, a ja tu siedzę. Chodź tutaj. Dobra, nie widzi mnie, nie widział, nikt mnie nie widział. Szybko, tamten krzaczek będzie lepszy, ten krzaczek będzie lepszy. Szybko, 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 szybko. Mam go. Ale to zajął elegancko. Tam idzie znowu, no nie wierzę. Nie widział skąd, nie widział skąd. Ale strzał słyszał na bank. Musiał słyszeć. Musiał słyszeć, słuchajcie. Ale nie widzi mnie, kompletnie. Nie widzi, nie widzi, nie widzi, nie widzi, co jest tej? Nie? Co? Nie! <laughs> Ja nie wiem, czy to on trollował mnie, czy to ja jego, ale dobrze, emotka wysłana. Polecam gracza serdecznie. Twitch, Max, polecam serdecznie gracza, elegancko to zrobił. Nie wiem, czy to on próbował strollować mnie, czy to ja próbowałem ostatecznie strollować jego, czy to on mnie faktycznie nie widział, czy po prostu chciał się koło mnie przejść i udawał, że mnie nie widzi, ale myślę, że ta pierwsza opcja, czyli to, że się po prostu dobrze tam kamuflowałem, była naprawdę realna. Dobra, odnalazłem profil tego gościa na Twitchu. E, spróbujmy w takim razie do niego napisać i zapytamy się, czy faktycznie nas nie widział, czy to było po prostu przez przypadek, czy oto on mnie trollował, bo jestem bardzo ciekawy. Ma strasznie cicho ten mikrofon, czemu tak cicho? Będę wam tłumaczył jak coś. A, czyli powiedział, słuchajcie, że nie widział mnie w tym krzaku i że tak naprawdę to było lucky. No ale widać jakiś pro player tutaj, słuchajcie, rozdziałka porozciągana, co to ma być w ogóle? Ja tutaj się przyszedłem bawić elegancko, a nie jakieś tutaj pro playerki odstawiać, czyli za dobry zawodnik jak na mnie. Dobra, spróbujmy zrobić jeszcze jedną taką akcję, bo to wyszło kozacko. Dobra, lecimy, następna giera przed nami, słuchajcie, teraz na przyjemnym parku poprzednio wyszło naprawdę kozacko, no niestety wyjaśnił mnie w tym krzaku, Ale powiedział, sam streamer nam powiedział, że nie spodziewał się mnie tam i nie widział mnie kompletnie. Natomiast gdzieś tam odruchowo strzelił, no i trafił i zabił, za stówę elegancko trafił. No mi się nie udało go, go zlikwidować, natomiast faktycznie ten skin działa perfekcyjnie w połączeniu właśnie gdzieś w terenie zielonym, gdzieś w krzaczku i tak dalej. Także jeżeli jesteście typem takiego typowego kampera, no to śmiało kupujcie tego skina, bo naprawdę się opłaca i ten skin może wam wygrać naprawdę wiele, wiele gier. Tu będzie dobre miejsce, coś czuję. Tu będzie dobre miejsce, moi drodzy. Nie widział mnie. <laughs> Kompletnie szedł stamtąd i nie widział mnie całkowicie, słuchajcie. Czekamy zatem, dobra, tutaj ktoś kutabandzi, ja nie wychodzę. Ja nie wychodzę, chcę zobaczyć tylko, czy oni faktycznie mnie nie widzą, czy dopiero muszą podejść naprawdę bardzo blisko. Następny! On biegł stąd i mnie nie widział w ogóle. Ja to nagram. A, widział mnie, zauważył mnie, bo się ruszyłem. Niepotrzebnie, <laughs> niepotrzebnie. Ale ten skin jest po prostu idealny. Słuchajcie, w momencie, kiedy chciałbym go wyjaśnić, czy chciałbym do niego strzelić jako pierwszy, to naprawdę nic prostszego. Odwracacie się i przeciwnik jest po prostu bosko zaskoczony. Dobra, mam na plecach przeciwnika, a ja postanowiłem się skutabandzić w tym malutkim krzaczku. Mam nadzieję, że będzie elegancko. Idzie, idzie, idzie. Jest, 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 nie widzi mnie. Nie widzi mnie w ogóle. <laughs> Idealnie, tam jest drugi. Dobra, robimy to, robimy to, wygrywamy gierę. Wygrywamy gierę. Na szybkości, słuchajcie, ja idę do strefy, ale myślę, że tutaj będzie dobre miejsce. Patrzcie, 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 patrzcie. O! Idealnie. Idealnie, tutaj na pewno będą szli do strefy tędy. Na bank! Dobra, robimy to. Gdzie tą łódką płyniesz? Nie widział. A on nadal do łódki chce wskoczyć? Czy on mnie widział? Czy on mnie nie widział? Chyba wie, skąd padł strzał, tylko czy on mnie widział, słuchajcie. Cykam się ruszać, ale muszę sprawdzać prawą od czasu do czasu. Dobra, tu nikogo nie ma. Dobra, widział mnie. Moi drodzy, giereczki, niestety nie wygrałem, jak sami widzieliście, ale mogliście zobaczyć kilka dobrych przykładów na to, że ten skin działa naprawdę perfekto, esasissimo, po prostu w warunkach, w których chowacie się gdzieś w krzaczku albo przy żywopłocie i tak naprawdę was po prostu nie widać. A na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na razie, cześć!